No, w końcu mamy to! Już nam się nie wywiną. Teraz cyber squad należy tylko do nas, do super złoczyńców z Kaboom City. Stop! Ty się tak nie rozpędzaj. Póki co mamy pudełko. Nie wiemy, co tam w środku się znajduje. W razie czego przygotuję swoje piąchy. Będę walczyć, jak ze środka wyskoczą jacyś przeciwnicy. A ja to już ze szczęścia wiruję i się kręcę. Mam ochotę już otworzyć to pudełko i przekonać się, czy w środku jest legendarny cyber squad Super Zings. Unikatowe figurki dostępne tylko w tym zestawie, w tej oto puszce Super Zings. Czekajcie, czekajcie, jeszcze my! Chcemy zobaczyć, co jest w tej legendarnej puszce. Nie otwierajcie bez nas! Musimy to zobaczyć na własne oczy, na żywo! Jeżeli tam w środku naprawdę są te legendarne Super Zingsy, super, super ekskluzywne, to oznacza, że akcja super złoczyńców okazała się być idealna. Oby tylko super bohaterowie się o tym nie dowiedzieli. Będą nam zazdrościć i zorganizują jakąś akcję odbicia tych super zinksów. Ale my się nie damy, ale my się nie poddamy, ale my tego nie oddamy. Moje piąchy są gotowe do akcji. Nikomu nie oddam tych super zinksów. Poświęciłem mnóstwo czasu na plan i stop! Stop takim pomysłom! Ta puszka z zinksami należy do nas. Jak się zdenerwuję i zrobię obroty, to po superbohaterach nie będzie tutaj ani śladu. Nasze roboty je od razu pokonają. Nie traćmy już czasu, tylko w końcu to zróbmy. Razem ze super złoczyńcami z Kaboom City otwórzmy legendarną Super, Super Zings puszkę Cyber Squad. Och, już nie mogę się doczekać, kiedy Wam pokażę figurki, jakie znajdują się w środku. Cyber, Cyber Squad. Bierzemy puszkę, najpierw odkładamy super złoczyńców. Jestem ciekawa, czy Wy macie taką puszkę Super Zings Cyber Squad. W środku mamy fajne figurki, jest ich 5. Tutaj są one pokazane. Są to fajne Super Zingsy związane troszeczkę z elektroniką i ze światem gier. Puszka jest ekstra, z każdej strony jest ozdobiona. No a teraz tak, ja otworzę magiczne i wylosuję jedną z figurek. Tadam! Oto pierwsza figurka.
Pomarańczowa. Zwróćcie uwagę, że ma taki troszeczkę metaliczny kolor. Jest to super bohater z białymi oczami i to jest myszka komputerowa. Myszka, dzięki której możemy poruszać się kursorem na ekranie. W ten sposób myszka zawsze leży, a tutaj mamy taką oto figurkę. Otwieramy, otwieramy, tadam, tadam, tadam i ja znowu losuję. O, coś większego. Uwaga, któż to? Kolejny superbohater! Jedno oko jest z krzyżykiem, a drugie jest normalne. Jest to pad od konsoli. Jeżeli ktoś z Was ma Xboxa albo PlayStation, to dokładnie wie, że właśnie w ten sposób wygląda pad do grania. Tutaj mamy przyciski. On swoim kształtem troszeczkę bardziej przypomina pada chyba do Xboxa. Tak się prezentuje. Dwójka super ultra rzadkich Super Zingsów. Brakuje nam jeszcze kilka figurek. Może tym razem wylosuję dwie. Tadam! Kogoż my tutaj mamy? O, ale wielkie gogle, takie zielone. To jest chyba monitor <laughs> od komputera? Nie, to są chyba takie gogle do gier VR, które przenoszą nas w inną rzeczywistość. Natomiast tutaj mamy telefon komórkowy. Mamy tutaj przyciski, dokładnie to jest chyba jakiś smartfon. Tutaj widzimy białe oczy superbohatera, a ta figurka chyba też jest superbohaterem, stąd tutaj ta taka biała smuga na tym ekranie. Odkładam i losuję teraz ostatniego legendarnego Super Zingsa w kolorze metalicznym fioletowym z czerwoną, chciałam powiedzieć peleryną, ale to wygląda jak skrzydła, z taką tutaj anteną, z talerzem. Jest to po prostu antena telewizyjna, dzięki której ding, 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 łapiemy sygnał i możemy oglądać różne kanały.
O rany, nie przemyśleliśmy tego! Mamy problem! Stop, stop! Nie zbliżać się do nich! To są sami super bohaterowie. O, bohaterowie nie będą chcieli do nas dołączyć. Nie no, cała akcja na marne! Ty nie krzycz tak ciągle stop, stop, stop. Zmusimy ich do tego. Powiemy, że nie mają wyjścia, że super bohaterowie ich odrzucili, że ich zdradzili, że ich do nas podrzucili. No to wiesz, trochę pokłamiemy, oni nawet się nie zorientują. Ale oszuści <laughs> nie wiedzą, że my wszystko dobrze słyszymy. Nasza antena odbiera ich słowa. Odbieram wszystko dokładnie. Oni będą chcieli nas oszukać. Chcą nam wmówić, że nasi bracia superbohaterowie nas porzucili. Chcą nas okłamać. Chcą, aby nasze oczy zrobiły się żółte. Nie możemy do tego pozwolić. Super Zinksy, przyjaciele, musimy stawić temu czoło. Nie wiem, jak się stawia czoło, ale ja mam zamiar walczyć. Walczyć będę i pokonam ich. Niech oni sobie myślą, że my o niczym nie wiemy. Niech sobie myślą, że my to takie ciapy, że we wszystko uwierzymy. A po chwili zrobimy atak. Przejmiemy te ich roboty i wyruszymy z powrotem do naszych przyjaciół, bo pewnie się już o nas martwią. No jak tam, przyjaciele? To co jest? Szczęśliwi, że już wydostaliście się z tej puszki? Pamiętajcie, że to dzięki nam. To my, super złoczyńcy, was uratowaliśmy i chcemy teraz zostać waszymi przyjaciółmi. W mieście Kaboom City, w dzielnicy złoczyńców, jest dla was miejsce. Specjalne domki, w których będziecie mieszkać razem z nami. A to będą wasi sąsiedzi. Żółtookie super zinksy. Kłamstwo, kłamstwo i oszustwo. Nie dajmy się wmanipulować w to. Wyraźnie odbieram ze wszystkich stron, że to kłamstwo. Ale okrutni oni są. Tylko... O, czekajcie, czekajcie, czekajcie. Z tej strony jakiś dziwny sygnał. Co? Co się dzieje? Co to? Jakieś niezidentyfikowane dźwięki? Wydaje mi się, że to dźwięki superbohaterów. Nasi przyjaciele pędzą nam z pomocą. O rany, jesteśmy uratowani! Ratować naszych przyjaciół! Cyberskład zostanie zaraz uratowany! Nie bójcie się! Nie damy, żeby was zatrzymali! Juhu, juhu, super! Jesteśmy uratowani! Super złoczyńcy się niczego nie spodziewają. Niech cały czas myślą, że zostaniemy razem z nimi. Och, coś tu nie gra. Mówię ci, oni są jacyś dziwni. Nie protestują, Niczego nie mówią, nie domyślają się? Dziwne, przecież niby takie inteligentne są te super zinksy. A mi się wydaje, że we wszystko uwierzyli. Moim zdaniem po prostu wiedzą, że superbohaterowie ich wygonili. Uwierzyli w nasze kłamstwa. Przyjaciele, chodźcie, zeskakujcie, szybciutko, pędźcie za nami, żeby nikt nas nie zauważył. Dalej, dalej, ja będę nasłuchiwał, a wy wszyscy zeskakujcie. Szybko, jeden po drugim. Szybko, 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 żeby nikt się nie domyślił. Dalej, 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 jeden za drugim. No, no już, skaczcie. I ty jeszcze, myszko. Ho, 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 zeskakujemy? O, ja jeszcze zbadam okolice. Dobra, super, złoczyńcy niczego się nie domyślają. Myślą, że cały czas tu jesteśmy. Coś o nas szepcą, obgadują, ale po nas już nie ma ani śladu. Szybko, szybko, jak najszybciej uciekajmy. Zaraz nas dopadną. Zaraz się domyślą, a oni mają takie super szybkie roboty. Dalej, dalej, szybko, póki ich jeszcze tutaj nie ma. Hej, przyjaciele, może macie ochotę? Gdzie wy jesteście? Jak to schowaliście się? Macie ochotę pójść z nami na akcję? Jest pewna akcja w mieście i potrzebujemy was. Co? Jak to? Niemożliwe. Chyba stąd nie uciekliście. A jednak, mówiłem ci, okrutni, wstrętni. Ach, daliśmy się przechytrzyć. Jak to możliwe? Cała akcja na marne. Tyle czasu poszukiwań. Poczekaj, poczekaj. Oni pewnie daleko nigdzie nie uciekli. Gdzieś tu muszą być, no na pewno. Może z tej strony? Halo, halo, cyberskład, gdzie jesteś? O rany, to chyba faktycznie zniknęli. Ktoś musiał im pomóc. To było już na pewno zaplanowane. To niemożliwe! Zostaliśmy oszukani! Tak oto skończyła się przygoda z cyberskładem Super Super Zings i z chytrymi, przebiegłymi super złoczyńcami. Czy wy macie cyberskład w domu w swojej kolekcji Super Zingsów? Macie tych 5 unikatowych figurek? Jeśli nie, no to koniecznie pędźcie do sklepu, bo te figurki muszą być w waszej kolekcji. Do usłyszenia już jutro. Pa, pa!